Dzień dobry. Witam cały mój świat i kłaniam się niziutko. Dzień dobry Sylwusiu, dzień dobry Anusia, dzień dobry Jadziu, Mariola, dzień dobry. Dorotka, dzień dobry. Łukasz, dzień dobry. Witam panów, witam panie. I powiem tak. Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie, nie dujdzie cię tu słońce, przyrzekam ja tobie. Jak to mówił Kochanowski we, flasz, we fraszce na, pod lipą, na lipę, przepraszam. Liści mamy wiele, takie ładne geranium. I posłuchajcie, tak to wszystko tutaj teraz kwitnie, te wszystkie pyłki, że się nie spodziewałam, że ja od wczoraj to sprzątam na balkonie. No tak, no bo jak już się powie A, to trzeba powiedzieć B, jak już człowiek regał postawił, no to dobrze, że był chociaż czysty. <laughs> No jakoś tak nie przypuszczałam, że no tak, trzeba wystawić, zapomniałam, że tak było w zeszłym roku, że jak się wystawi meble na balkon, no to trzeba, posłuchajcie, no podłoga balkonowa nie tylko jest do sprzątania, ale meble też. I nagle się okazuje, że mamy balkon i mamy dodatkowe pomieszczenie do sprzątania. No cóż robić, trzeba sprzątać. Witam Was z popołudniową herbatą, bo kaw już dzisiaj było wiele. W moim wydaniu, no już stwierdziłam, że już tych kaw już dzisiaj na dość. Dzisiaj jest po prostu dość. Na dzisiaj dość. Pogoda ładna, chociaż niebo lekko zachmurzone. Na morzu burza hula i wieje silny wiatr. <laughs> No jeszcze burza nie hula, nie wiem jak tam na morzu, bo mamy daleko do morza. I zapowiadają chłód. No zobaczymy, jak to ten chłód będzie wyglądał, bo teraz mamy tak przepiękną wiosnę. Posłuchajcie, kochani, no złotokap, no w parku, to co wczoraj linka, nie, shorta wysłałam, posłuchajcie, no, no kwitnie złotokap. Sama byłam zadziwiona. Mam zdjęcie w telefonie z zeszłego roku pięknego kwitnącego złotokapu z dwudziestego siódmego maja. No to gdzie tam jeszcze, dzisiaj mamy czternastego kwietnia, gdzie tam jeszcze do dwudziestego siódmego maja. No to taki miesiąc, to, to taki plus dwa tygodnie, to ho, ho, ho. Także posłuchajcie, przepiękny, przepięknie jest, przepięknie wszystko kwitnie, czereśnie, jabłonie. Magnolie to tak zniknęły, bo już liście powyrastały, bo ja to tak to lubię te magnolie, jak kwitną, jak są, posłuchajcie, jest tak szaro-buro, taka wczesna wiosna i piękne białe lub różowe kwiaty magnolii. A liście to tam kiedyś wychodzą. No to teraz są i liście, i kwiaty. I posłuchajcie, mleczy po prostu, mlecze tutaj pod blokiem, mlecze ze stokrotkami, no dywany, dywany pięknych kwiatów. Tutaj ogród, niedaleko są ogródki, w tych ogródkach, tych kwiatów, tych krzewów kwitnących, no po prostu przepiękna, przepiękna wiosna. No i to, co jest moje zaskoczenie, to posłuchajcie, dla mnie best na dziewiątego maja.
Był, był dzień zwycięstwa i kwitły bzy. No to kochani, to teraz na trzynastego kwietnia kwitną bzy. No to dobrze, no dobrze, że jest wczesna wiosna. Zobaczymy, jaki będzie ten chłód i jak on będzie wyglądał. Także yy, tak jak mieliśmy, posłuchajcie, ogrzewanie, no to ogrzewanie już zostało zakręcone jakiś czas temu. No, zawsze jakaś oszczędność. Witajcie. Sylwusia wysłała mi linka. Posłuchajcie, obejrzałam sobie wystąpienie i to, co mi się nasunęło. Jak to każdy z nas potrzebuje wsparcia. I przypomniała mi się moja koleżanka Rita i jej, no można powiedzieć, fragment życia, który się zaraz z Wami podzielę. Rita odeszła, ale życie miała, jakie miała. I teraz powiem Wam tak, ja Ritę poznałam w dwa tysiące dziesiątym, tak mniej więcej roku. Rita była, mm, znaczy ona miała takie prace, które tak była mm, dziennikarzem, takim, e, jeśli chodzi o gazetę, prawda, no tak można powiedzieć, że, można, że była dziennikarzem. No, zajmowała się mediami społecznościowymi, bo no, zajmowała się też ubezpieczeniami. Miała takie prace, które mogła wykonywać z domu. Znaczy na początku tego nie brałam, posłuchajcie, pod uwagę, bo spotkałyśmy się na jakimś takim otwarciu oficjalnym i zaczęłyśmy rozmawiać. No i ja jej mówię, że ja to właśnie tutaj mam gabinet masażu, że mam pokończone y, papiery, mam firmę, w sensie gabinet jako działalność, a ona mówi tak, tak i mogę rachunek wystawić. Ja mówię, że oczywiście, no jak mam działalność, mam kursy pokończone, to mogę wystawić. A to potrzebuję masażu, a ona mówi, wiesz, mam syna, Piotrusia. Ja mówię, no okej. A ona mówi, wiesz, ja mam dofinansowanie, mam te masaże dla niego. No i tak zaczęła się taka nieoczekiwana rozmowa o Piotrusiu. No to ja mówię, wiesz co, to... Bo ona nic więcej na ten temat nie mówiła. No tam jakoś, jakiś jest tam problem. No okej. No i wiesz co, to ja po prostu przyjdę i zobaczę. Nie wiem, bo ja trudno mi powiedzieć, nie masowałam jeszcze akurat, no może osób takich, powiedzmy, z problemami, no bardziej to była ten masaż dla poprawy zdrowia. I posłuchajcie, wybrałam się do niej, do Piotrusia. No i zobaczyłam dziecko, spotkałam się w ciężkiej chorobie, które się nie rozwinęło, które tylko siedziało w pampersie. Ja nie pamiętam, posłuchajcie, jaki to, bo to ta choroba jest tam nazwana. No i posłuchajcie, mówię, dobrze, spróbuję. Nie wiem, jak sobie poradzę. I wyobraźcie sobie, że na przykład on na przykład jak siedział, to się tak bujał.
No i zaczęłam mu masować. Jakoś mnie tak, że, że mnie przyjął, zaakceptował. I zaczęłam masować i w pewnym momencie ona zwraca mi uwagę i mówi, zobacz, on przestał się ruszać. No tak, bo jak zaczęłam masować mu mięśnie, jego to nie bolało, poczuł luz, to i dziecko nagle, no dziecko, posłuchajcie, on miał dwadzieścia kilka lat, to nie, no dziecko, no wielkości dziecka. I tak byłam u tego Piotrusia kilka razy, myślę, że nawet z kilkanaście, bo tam co jakiś czasśmy się umawiały. I ona się ze mną dzieli. Czemu o tym wam mówię? Dzieli się, że ja mówię, to tylko tego jednego syna masz? Nie, bo jest i też jest drugi. No ale ona jest sama z tym dzieckiem, tata jej pomaga. Słuchajcie, to jest taki ciężki kawałek chleba. To jest każda osoba, posłuchajcie, zdrowa potrzebuje wsparcia, ale z takim problemem potrzebuje wsparcia dwa razy tyle. I ona w swojej opowieści w pewnym momencie mówi, że no to tak wiecie, jak człowiek się spotyka, to się dzieli o tym, no jakśmy się zdążyły poznać, no to jeszcze te nasze historie można każdą powiedzieć, bo żadna się nie powtórzy. <laughs> No i tak się dzielimy. I mówi, wiesz, ja też pracowałam swego czasu w Warszawie z osiem lat i czy ty wiesz, ona tak do mnie mówi, że nikt nie wiedział, że ja mam takiego Piotrusia? I wtedy to tak powiem wam, że zatkało mnie trochę, no bo sobie pomyślałam, no dziecko jest jakie jest. Przyjęliśmy mamę, opiekujemy się. No ja mówię, no dobrze, ale jak ty pracowałaś w Warszawie, to kto się tym dzieckiem zajmował? A ona mówi, mama. Ale mama odeszła. No tak. Mama odeszła. I nagle się okazało, że ona na pewno miała duże wsparcie od strony mamy, że nagle została z tematem sama. No bo tatuś się okazało, pytam się, no a jak ojciec dziecka? No, on ma problem alkoholowy. No posłuchajcie, no uciekają ludzie w alkohol. Tylko dlaczego? Dlaczego uciekają od obowiązku? No bo jest odpowiedzialność. No to albo się wspieramy i jesteśmy, no albo co, to tak najlepiej powiedzieć, bo ja mam problem. No tak, ja mam problem i cześć pa. I nie ma odpowiedzialności. Tak, znaczy nie tak, że nie ma, ona jest. Tylko my mówimy, nie mamy. No my mamy problem inny. I tak ta informacja od Sylwii, Sylwusiu, tak to, no, tak to do mnie dotarło. I zobaczcie, jakie to życie jest ciekawe. I ona, posłuchajcie, jak zaczęła rozmawiać ze mną. Później zaczęła się spotykać, nie pamiętam z jakiego tytułu, bo chyba czymś była przedstawicielką Chyba aloe vera, ale to też już, posłuchajcie, nie pamiętam. No i babe zaczęła nawiązywać kontakty, babeczki zaczęły do niej przyjeżdżać. Posłuchajcie, i ona wtedy dopiero odżyła i zrozumiała, to takie, no tak jakśmy rozmawiały, że to przecież to nie trzeba było ukrywać. Bo jak przyjeżdżały babeczki do niej na działkę, gdzie ona była z Piotrusiem, to po prostu się Piotrusiem zajęły i ją odciążyły. I one były zachwycone, że mogą pomóc. Zobaczcie, jak to czasem jest, że dajmy szansę drugiej osobie, żeby mogła nam pomóc. A jeżeli pracujesz i nikomu nawet, posłuchajcie, czy pracujesz, czy nie pracujesz, przebywasz w jakimś określonym towarzystwie i nikomu nie powiesz, że masz taką czy inną sytuację, a to jest sytuacja bardzo trudna. I tak sobie pomyślałam, cóż to za życie jest człowieka, każdego z nas, gdy tylko widzi siebie, jak to ta mówiła królowa, królowa śniegu, ta, nie, to była królewny Śnieżki, ta macocha. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na tym świecie. No to jeżeli mamy tylko przed sobą lustereczko i się podziwiamy i zachwycamy się sobą, no to jak możemy innym pomóc? I czy powinniśmy? A jak, jak to można nie pomóc? Posłuchajcie, wsparcie słowem, wsparcie, o tak jak tu było, takim masażem, to jest w ogóle niesamowite, jak to temu dziecku, słuchajcie, to było widać rzeczywiście, jak on się później, no on nie umiał pokazać radości jako takiej, ale jak to, bo te spięcia mu puszczały przy tym masażu, to było niesamowite. Niesamowite dla mnie, niesamowite dla jego matki, niesamowite dla niego. I tak posłuchajcie, kochani, odeszła Rita i gdy komunikowałam się z nią, chyba w zeszłym roku w styczniu, to już jest, to już półtora roku, w grudniu, bo dostałam informację, że leży w szpitalu i piszę do niej. Ona do mnie odpisuje na WhatsAppie, że nie może mówić, bo nie ma siły, ale chciałaby zasnąć i już się nie obudzić. Ciężkie miała życie. I może powiem tak, że rozejrzyjmy się dookoła nas, zacznijmy rozmawiać, zacznijmy spoglądać, bo czasem ktoś nie chce powiedzieć. Dzień dobry, Filipie, o, teraz mi przypomniałeś się. Ale posłuchajcie, bo to tak, no różne są charaktery. No czasem człowiek się nie ma czym chwalić, bo to gryzie go jakaś choroba i co tu się chwalić, prawda? Ale każdy rodzaj wsparcia jest właściwy. Każdy. I to jest niesamowite. I podziwiam wszystkich tych, którzy Walczą, bo tutaj nie ma chyba innego słowa, z problemami. Ale kochani, zobaczcie, są osoby, są anioły wokół nas wszystkich, które chcą pomóc. Otwórzcie się i dajcie szansę, żebyśmy mogli Wam pomóc. Rzućcie hasełko, że może tego potrzebujesz, a może tamtego. Prawda? To tak jak jest z małymi dziećmi. Miałam koleżankę, mam koleżankę Anię i jak dzieciaki były małe, to posłuchajcie, było tak, że posłuchaj, ja potrzebuję pójść do sklepu. Ja mówię, dobra, to dawaj dzieciaki, jesteśmy, to ja teraz przypilnuję. No bo były takie małe, no trzylatki, nie? Jak trzeba było gdzieś coś wyjść załatwić, to ona brała dyżur. No to taki, wiecie, dyżur dwugodzinny. Ale to, <laughs> to jak to było, że przychodzi Ania i mówi, ojej, bo to już dwie godziny było, minęło, dzieciaki pewnie głodne. Ja mówię, co ty, towarzystwo właśnie dziesięć minut temu zjadło parówki, ale moje dziewczyny nie jedzą. Nie? Mówię, zjadły wszystko. <laughs> Naprawdę. Tak, bo moje były inne, tak? <laughs> U tak zwanej ciotki były inne, inaczej smakowały. Także zobaczcie, czasem to też właśnie przypilnowanie zostanie nawet z dzieckiem, jak ktoś ma małe dziecko, żeby, nie wiem, wyspał się godzinę lub dwie. Jak to jest dużo. Jakie to wsparcie, posłuchajcie, każdego rodzaju jest potrzebne i niesamowite. I kochani, dzisiaj odwiedziłam moją sąsiadkę Gizelę. No jest, ona jest niesamowita, posłuchajcie, jaka ta babeczka jest. Zaczęłyśmy rozmawiać na temat domu. Jak się mieszka w bloku, a jak się mieszka w domu. I ona tak fajnie sobie siedzi i mówi, i w takim w swoim domu to tak jest spokojnie. Ja mówię, Gizela, ale tu też mamy spokojnie. No ale prywatny dom to jest prywatny dom. I faktycznie, posłuchajcie, jakby no nie było, to człowiek czasem jeździ na działkę, mniejszą lub większą, nawet taki domeczek letni. Jak to jest dużo, bo jest przede wszystkim na świeżym powietrzu, może zadbać o kwiaty, może posadzić do ziemi, może kosić trawę. No działki są, mówię, mniejsze i większe. A ja mam tutaj balkonik i też się cieszę, że o, kupiłam cyko- cukinię, o, żółta, i rośnie. Posłuchajcie, rośnie. <laughs> Zobaczymy, niech będzie jedna. <laughs> Kwiatki kwiatkami, a rośliny roślinkami. Pomidorki też rosną, ogórki też rosną. Mam swoje własne posiane i mam takie też zakupiłam, będą wcześniejsze i późniejsze. I Mamy te działeczki balkonowe również. <laughs> I wtedy życie staje się fajniejsze, ciekawsze. Ktoś powie, że o, tyle to pracy. Nie, posłuchajcie, to jest taka praca, która daje radość. Kochani, no tak to jest, tak to bywa. I zobaczcie, jak to, to życie, jakie życie nas wszystkich jest ciekawe. Jakie są sytuacje. I sytuacje, o których nie wiemy. Czasem tak łatwo kogoś osądzić, powiedzieć, o, ten to taki czy inny, czy ta to taka czy inna. A może ten ktoś zbudował wokół siebie już taką tarczę, taką zbroję postawił, bo już się boi. Boi się, boi się, bo jak to jest z tą harmonią? Harmonia, harmonia jest wtedy, jeżeli się daje, ale jeżeli ktoś ma chęć dawać, to musi wziąć pod uwagę, że ktoś inny też ma chęć dawać i musi umieć przyjąć. Bo przyjąć także pomoc to też jest sztuka i to też nie jest proste. Także kochani, tym optymistycznym akcentem pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę udanego tygodnia. Życzmy sobie pięknej wiosny, wiosny w dalszym ciągu. No i pora chyba się wybrać. Posłuchajcie, jak już są ten żółty pyłek do nas tu przyszedł, to znaczy, że te sosny, pędy sosny są <laughs> i można robić syrop. Zebrać, zasypać cukrem i niech się dzieje. Spokojnej niedzieli. Do zobaczenia. Do zobaczenia wkrótce.